Witam wszystkich serdecznie z tej strony INTROR, razem ze mną jest.
D M K dwa dziewięć trzy.
No ten, ten, ten noob, no co zawsze.
Weź już się nie odzywaj. Ten, co nie umie helikopterem latać.
Dokładnie, gramy dzisiaj w Battlefield Heroes.
Tak.
Ja tutaj chyba będę kampił. Nie wiem.
To idź, jak najdalej ode mnie.
<clears throat> Będę cię osłaniał.
Dziękuję bardzo. Niesiesz ze sobą tylko śmierć.
Dokładnie. I to tylko dla ciebie.
Tak. Jak przeciwnicy ciebie widzą, to atakują tylko mnie.
<laughs> Dobra, daj spokój.
Wow. Jak zwykle tank nubie? Nie. Zwykle nie tank nubie.
<laughs> Jak to nie?
Nie.
No przyznałeś się przed chwilą.
Nie.
Nie.
No raz na jakiś czas mi się zdarza.
Nie raz na jakiś czas. Po prostu nie wysiadam.
Sam nie wysiadasz. Tank nubie.
Dobra, trzeba się wziąć w garść. Jeszcze nie szczeliłem ani razu.
No widzisz? A ja tu same sukcesy.
Bo ja nikogo jeszcze nie widziałem, tak nie miałem czystej pozycji i tej sprawy.
To, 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 to.
No. Co tu się dzieje? Chyba nigdy nie szczelę.
Chyba przeze mnie samolot się rozbił.
Oj, peszek.
Wrogi czołg. Samolot.
<laughs> Lecę tam do ciebie.
Nie!
Znalazłem samolot, leżał gdzieś tam. W polu zaparkowany. Lecę! No, jestem. Co tu tak nawala? To ty jeżeli poczekałbyś. No.
Czekaj, się tu leczę.
Się lecz. Przyda ci się.
Ja się nie odzywaj.
To ty?
Kto? Gdzie?
Ty jesteś w moim czołgu?
No tak, tak. Tak. Nie bój się, nie popsuję ci go.
Nie, wcale.
No te dwie ryski, no sorry.
Wszystko twoja wina.
Hu, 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 trafiłem samolot.
Brawo. Już nie mam w kogo strzelać. Zgadnij przez kogo.
E, z siebie?
No, kurde. No zero klikam.
<laughs>
Nie.
Popsułem go trochę. <laughs>
Mogłaś ostrzec.
Ja ja mogłem wiedzieć. Ale ten pilot mnie faktycznie wkurza. Umie latać, niestety. Oj, będzie tutaj nurkował. Uważaj, bo on tu będzie nurkował gdzieś.
Nie trafi we mnie.
Jak to nie? W ciebie jest tak łatwo trafić.
Jestem nieuchwytny. Jeżdżę takim zygzakiem, że nikt by, nikt nie jest w stanie mnie trafić. A! Przywaliłem drzewo.
Za dużo ta mapa, ja nie ogarniam.
Gdzie są wrogowie? Czy nie są przypadkiem na plaży?
Nie.
Jesteś tam gdzieś.
Nie wiem, no może gdzieś tam są, no.
Och. Ty i te twoje info.
Jestem tonik nubem, wypiłem tonik.
Uuu. Powinieneś zostać zbanowany.
Jestem nubem, nie umiem trafić w kolesia.
Au. Ja właśnie się natknąłem na czołg. To było straszne. Jeden strzał. Już nie żyłem.
Yes, headshot.
Gdzie są wszyscy wrogowie?
Jakim cudem... Tak, walnął mnie w samolot w łeb. Jakim cudem ja nic nie robię i mam staty podobne do twoich, w sensie jestem pod tobą.
Nie wiem. Przejmujemy flagę. Oj.
Jest mój ukochany Jeep.
No nie zajechali mi i nie trafiłem w czołga.
No. Czołg.
Ja ledwie żyję. Yes. Rozwaliłem go. I wychlałem tonik.
Weź.
No ja ich tyle wygrywam, że no nie mam co z nimi robić. Ja ich używam nawet gdy mam braknie mi jednego H P czasami. I tak i tak mam ich full. Ile ich tu biegnie?
Trzech na jednego. No wiem. Jest, zostałem ich pierwszą ofiarą.
Dobra, jeden par. Jednego zabiłem.
Już, koniec.
<laughs> sześćdziesiąt zero.
Piękne zwycięstwo.
Piękny wynik.
Od ilu się zaczynało?
siedemdziesiąt pięć do siedemdziesięciu pięciu.
Au. To naprawdę boli.
<laughs> To bardzo bolało. I to w dodatku, że ja nic nie robiłem praktycznie. I ty też.
Ja nic nie robiłem.
<laughs>
Jakim cudem jesteś wyżej?
Talent.
Przecież ty nic nie robiłeś.
<laughs> Ma cztery jeden.
A ja jeden trzy.
Czemu na tym serwerze jest cały czas ta sama mapa?
Nie wiem. Niektórzy lubią tą mapę.
Ja już ją wszędzie widzę. Poczekaj tam na mnie.
Nie.
No poczekaj, no B jeden.
Niesiesz ze sobą tylko śmierć.
Dobra, już tak siedzę u ciebie.
No i nie umiem wystartować. Już we mnie strzelają.
Ja będę strzelał ze snajperki w innych, sam, w inne samoloty.
Przecież ty strzelać nie umiesz.
No to witaj w klubie.
A, coś... Au. No nie, no...
Czemu nie powie-, czemu nie powiedziałeś, że nie masz H P?
To się stało tak nagle.
Ja nie patrzałem.
Trzeba było patrzeć.
W cudze się nie patrzy.
O, o, o. Ja nie wiem, jak... No cały czas tym samolotem ten gościu lata.
No ten des ktoś tam. Das. Ktoś. <laughs> Właśnie siedzę mu na ogonie.
Ja też. A! Rozbiłem się.
<laughs>
Ale zabrałem mu trochę.
No to trochę to ja mu też zabrałem. Gdzieś sześćdziesiąt jeszcze żyje.
Przeżyłeś to?
Problem polega na tym, że koleś siedzi mi na ogonie.
Już nie żyjesz.
Nie, ja lecę w dół.
Aha, rozbijesz się.
Nie, wyskoczyłem.
Wow, zostałem moim bohaterem.
To już nie, jeszcze, to jeszcze nim nie byłem?
Nie.
Nie.
A, coś w mnie atakuje.
Ja tu jak bohater przejmuję flagę bohaterską zresztą. Jestem przedostatni w tabeli.
Jak zawsze.
Au. Sam jesteś żałosny. Się nie odzywał. Nie umiesz latać w ogóle.
Jeden.
I co ty robisz na tej wieży tam?
Zabiłem kolesia. Deskeksa.
Ta, mhm.
No, sksułem go, ale zabiłem. Ło.
No nie!
Coś mi internet odmawia posłuszeństwa.
Nie dojadę tam, do tej flagi wrogiej. Już nie jest tak łatwo, jak w tamtej rundzie.
To dobrze.
Mimo że nic nie robiliśmy.
To dobrze, że nie jest łatwo, w końcu jakaś konkurencja. Coś, co mnie przerasta.
<laughs>
Ile tu samolotów wszyscy mnie bombardują. Przeżyłem. Ej, flagę zajmują, lotnisko zajęli.
Sorry?
Gdzie ty jesteś? Co ty robisz?
Przejmuję ten. Ten, ten, to nasz, tą naszą pierwszą flagę.
Wszyscy wybuchają, nawet nie zdążę wycelować, już nie żyją.
Zabiłbym kogoś, ale mi się nie chce.
Już za dużo masz krwi na rękach.
Tak. Ilu ich tu jest? Jeden przejechany. Drugi? Jeszcze nie.
O, kogoś tam lejesz. Trafiłem kogoś.
O, dostałem z noża.
No wiem, trafiłem tego kolesia, odebrałem mu czterdzieści sześć bodajże.
Brawo.
Jaki piękny strzał w głowę.
Przejmujemy tą flagę, czy co?
E, tonik noob, tonik noob.
Się odezwał Toni Knup.
No bo to ja użyłem tonika.
Aha. A, no to zrozumiałem.
Bum. Aj, zabił mnie koleś. Wiedział, że tam jestem.
Bardzo dobrze zrobił.
Też go popieram. Takie kampienie jest nudne.
Asysta. Ładnie, ładnie.
Przejmujemy flagę, panowie.
Boom. I nie żyje.
No i ładnie.
One hit, one dead.
Ciśniemy do przodu.
One hit, one dead.
Oj tam, oj tam.
Już dwa razy z rzędu.
Każdy ma farta.
Hmm, tam jest koleś.
Nie. Gdzie?
W wodzie, daleko.
Strzelaj do niego.
No strzelam, ale jest tak daleko, że nie umiem w niego trafić. Z trzecim, z trzecim poziomem.
Przy którym...
Co tu takie niskie poziomy są? Ej, jeszcze mnie zdjęli. Na daleki dystans, w wodę tym bardziej to ja strzelać nie potrafię. Ale może jeszcze go schwycę. Gdzieś tam był. Jest, zabiłem. A czemu to są takie niskie poziomy?
Dostosowuję się do ciebie.
<laughs> Odezwał się mistrzu.
No, żebyś wiedział. Po prostu gram bardzo strategiczną grę.
Ty jesteś pode mną w ta... Pode mną w tabeli jesteś.
Bo ty tam snajperzy coś. Ja tu walczę na froncie, a nie siedzę sobie na wieży i snajperze.
Śmigłowcem lecę.
No to jeszcze lepiej.
No to chyba koniec jak na dzisiejszy odcinek. Runda zmierza ku końcu.
I oczywiście wygrywamy.
No to chyba nie da się inaczej.
<laughs>
I w ogóle następnym razem poszuk... Ej, to bez, bez przesady. To jest koleś z trzydziestym poziomem, a tam biegają pierwsze.
No, drugi widziałem.
No to bez przesady, nie? Następnym razem będzie trzeba poszukać bardziej zrównoważonego serwera. No i jak na razie... Gdzie...
No wiadomo, kto zdobywa ostatnie zabicie, tak.
No przypadkiem, no wiesz, tam coś ci wyleciało czy coś. Dobra, nieważne. Dziękujemy za obejrzenie. Lajkujcie, subskrybujcie, hej, hejtujcie i tak dalej, nie?
Dziękujemy.
No, do zobaczenia wkrótce.
Na razie.